Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Zuzanny Arczyńskiej Blizna w kształcie koniczyny. Książka wydana przez wydawnictwo Dlaczemu? Trochę szkoda było dla takiego pięknego dnia. Janka podniosła z kuchenki gwiżdżący czajnik, kciukiem otwierając plastikowy, hałasujący gwizdek. Pewnym ruchem nalała do pełna trzy i, yy, do pełna trzy imbirowe herbaty. Do każdej wrzuciła plasterek obranej ze skóry, skórki cytryny oraz łyżeczkę wrzosowego miodu miejscowego specjału, z którego słynął cały region. Zamieszała wszystkie trzy delikatnie, by nie, narozle- nie narozlewać, a potem zostawiła je na blacie przy chlebaku. Wiedziała, że za dwie i pół godziny bardzo się przydadzą. Teraz jednak potrzebowała pójść spać. Jak niemal zawsze podczas popołudniowej przerwy poobiedniej. Tylko że dzień był wyjątkowo piękny. Nawet nie tak upalny jak ostatnie. Gdyby miała więcej siły, wybrałaby chyba leniwą drzemkę w ogrodzie. Ale wynosić leżak? Eee, lepiej nie. Za dużo zachodu. Zaraz ktoś przydrepcze i będzie jej gadał nad głową. Lepiej w łóżku wypocząć. Jasia spała w dzień i robiła tak od czasu, gdy pracowała jako pielęgniarka w Niemczech. To był dobry zwyczaj. W tym samym e, czasie, chociaż oczywiście w innych łóżkach, wolno kładli się domowicy, domownicy oraz pracownicy. Reset był potrzebny wszystkim. Siły się regenerowały, humory poprawiały, a po drzemce wracało się do pracy z nowym zapałem. Po krótkim śnie nawet podopieczni byli jacyś tacy przyjemniejsi i chętniejsi do tego, by zajmować się sobą. Jako ostatnia opuszczała dziś mieszkanie na dole drobna pani Tiff, osoba w podeszłym wieku z przerzedzonymi włosami, takimi samymi, yy, takimi samymi zębami, ale ze złotym sercem. Od wielu lat co piątek zajmowała się sprzątaniem tego domu. Janka widziała przez okno miesz- mieszkalnej części strychu, jak zmęczona kobieta, poruszając się wolno, zamiast schodów, jak zawsze wybrała wykonany z metalowej kratownicy podjazd dla rol- rolatorów. Kiedy już minęła zakręt, ostrożnie szła po ostatniej prostej, trzymając się poręczy. Właśnie wtedy przed dom zaparkowało, przed domem zaparkowało auto z serwisem hydraulicznym. Dziwne. Janka nie spodziewała się żadnych fachowców. W kalendarzu nie było o tym ani słowa. Nikt z pracowników nie mówił głośno o żadnej usterce, więc do głowy jej nie przyszło, by spróbować zejść na dół i użerać się z jakimiś specjalistami podczas własnej przerwy na odpoczynek. To nie była jej praca. Nic z tego. Jej wolny czas był bezcenny.
Niech każdy się nim zajm- nimi zajmie. Niech stary się nimi zajmie. Pomyślała, kiedy zobaczyła, że pani Tiff pokazuje człowiekowi w granatowej bejsbolówce furtkę do ogrodu. Tamtędy każdy zawsze może wejść, gdy od frontu jest zamknięte. Bo od lat nikt tu nie zamykał wyjścia na taras. Bo po co? Zuzanna Arczyńska, Blizna w kształcie koniczyny.